Wow, słuchajcie, powiem wam szczerze, nie wiedziałem, że mm, weźmiecie aż tak bardzo na poważnie tę całą aferkę. Yy, powiem wam szczerze, że muszę też poniekąd was przeprosić za to, że tak e, prześmiewczo, prześmiewczo podszedłem do tego tematu, e, bo nie są to w sumie tematy, z których powinno się śmiać, ale no wiecie, no to był troll, to był prank e, zrobiony mm, jakieś pięć sześć lat temu, kiedy jeszcze pranki były modne, ja też wtedy byłem młody, głupi i wydawało mi się to wtedy śmieszne. No i mm, również teraz wydawało mi się to śmieszne, że muszę się tłumaczyć z żartu, z głupoty, yy, tak naprawdę, ale no, nie zrobiłem tam nic złego, nikogo nie skrzywdziłem, yy, więc no, nie czułem się po prostu winny. Yy, I musicie też mnie zrozumieć, że osoba, gdy jest pewna, że jest niewinna i czyta jakieś różne teorie spiskowe, jakie piszą ludzie, to, to po prostu no, ja tam, na tamten moment, yy, szczególnie, że to było wczoraj w nocy nagrywane na szybko, no ja miałem istną po prostu z tego bekę, ale jak zobaczyłem, że wybierzecie naprawdę to na poważnie i przez to, że podszedłem z takim uśmiechem do tego tematu, to nie wszyscy też wzięli mi na poważnie, yy, dlatego yy, postanowiłem, że wypowiem się. Yy, dzisiaj przyjeżdża do mnie Sylwester i będziemy rozmawiać na temat właśnie tego wszystkiego. Yy, Może w, jeżeli Sylwek zada mi jakieś konkretne pytania, to będę mógł yy, lepiej wyjaśnić Wam tą całą sytuację, jeżeli czujecie, że, że nie wyjaśniłem yy, jej dostatecznie w moim filmie. No i co dalej? Przepraszam jeszcze raz najmocniej, jeżeli ktoś poczuł się urażony. Czemu jestem ogólnie taki spokojny? Bo po prostu, no mówię, nie, nie jestem w żaden sposób winny i wiem, że prawda sama się obroni. No i co? Wystarczy tylko, żebyście wyczekiwali na materiał Sylwka i co? Jeszcze raz bardzo mocno przepraszam.